Cześć, jak się macie, tutaj plkdamian, witam was w 14. odcinku Back to Glory. Dzisiaj oczywiście normalna długość, 2 albo 3 spotkania, zobaczymy, jak to wyjdzie. Giggs gotowy, Deco gotowy, żadnych zmian, zbieramy na kolejną legendę, choć najpierw wiecie co, potrzebuję punktu, by wywalić kapustkę. No wybaczcie, jednak jego czas już się skończył. Szukajmy rywala. Pod ostatnim filmem pytaliście mnie o wyzwanie legendy i słusznie. Wiecie co, trudno mi było wybrać coś dobrego dla Deco. Widziałem propozycję, by powtórzyć bramkę z tego filmu, który puściłem na początku. Tą z około 40 metrów. Ja wiem, że czegoś takiego nie zrobię, <laughs> więc postanowiłem, że po prostu muszę zdobyć Portugalczykiem 5 bramek z rzutów wolnych, ponieważ jak sami widzicie, wykonywał je naprawdę nieźle. Wydaje mi się, że akurat to jest okej. Nie oczywiście w jednym meczu, tylko mam czas, więc nowe wyzwanie legendy to 5 bramek Portugalczykiem z rzutów wolnych. To sobie pograłem. Dobra, mam nadzieję, że teraz zagramy na poważnie. Holenderskie lwy. Lishi, próba znalezienia Walijczyka, <laughs> ale nie, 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 nasi obrońcy grają na naprawdę wysokim poziomie. Zaraz to udowodnię. Znaczy udowodnię teraz coś w ataku Deco. Nieprawdopodobna piłka, jednak niestety odrobinę za mocna. Szkoda, ponieważ Giggs z pewnością by to wykorzystał. Natychmiastowe wznowienie z autu, Jan Vertonghen i świetnie podaje do Walkera. Coman i Giggs jest już w świetnym miejscu. Zobaczmy, czy się uda. No Mangala go powstrzymuje. Ja nie potrafię, ja po prostu nie potrafię. Okazja do zdobycia pierwszego gola, no nie ukrywam, że to nie jest dobre miejsce, ale zawsze warto spróbować. Deco oddaje celny strzał z dystansu. Hej, zawsze coś. Aaron Ramsey świetnie uderzył z dystansu, jednak dla Churchiego to jest chleb powszedni. I po raz kolejny nasz bramkarz świetnie wybija piłkę. Zobaczmy, czy uda nam się wywalczyć. Nie, Welbeck. Próba uderzenia z dystansu, no ale po co, kolego? Nie ma miejsca, to po co uderzasz? Ach, powinienem mieć taki przycisk i automatyczne odtwarzanie tego tekstu w moim kierunku. Życiowe. Dudu Paraiba z prawej nogi. Oj, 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 piłka się świetnie odbiła od naszego obrońcy, jednak dla Chandlera, znaczy dla Czecha to... Coman sprytnie wchodzi w pole karne, no to technicznie, hu, hu! Jakim cudem to weszło? Mamy 1-0. Kingsley Coman zdobywa gola, uderzając technicznie w polu karnym, strzelając prosto w bramkarza. Nie mam pojęcia jak to się... Czy Deco wydaje mi się, że to Deco zasłonił widzenie Czechowi, przez co piłka wpadła do siatki. Okej, może być. Wiem, że nie na takie bramki <laughs> czekacie. No ale cóż, los postanowił mi dać właśnie tak pięknego gola. Oj, Fernandinho nad bramką. Koniec pierwszej połowy, no hej, no jest stabilnie. Oczywiście, nadal nie ma jakiejś wielkiej gry z mojej strony. No ale chociaż uderzam celnie na bramkę. Słuchajcie, kapustka wyleci z tego zespołu i będę grał jak z nut.
Deco przepięknie się... Nienawidzę Mangali, po raz kolejny neutralizuje mojego piłkarza. Szkoda, ponieważ już tak cyk chciałem wejść w pole karne, podać albo sam samemu strzelić, ale... Deco świetnie, podanie w tempo do Giggsa. Tylko czy Ryan Giggs to wykorzysta? Jest odegranie Deco, wow! Nie tak to miało wyglądać jednak i tak coś z tego wyszło. Beznadziejnie. Coman przepięknie się ustawił i oczywiście nie spalił. Dośrodkowanie, zagranie głową do bramkarza ryzykownie, jednak się opłaciło. Zobaczmy, czy wygramy pojedynek główkowy. Nie do końca. Przy okazji zmieniłem formację na 4-3-3 z fałszywą dziewiątką. Chcę zobaczyć, jak w tej roli spisze się Deco i kto wie, może będzie warto w to zainwestować. 10 minut do końca, no ale zawsze warto poeksperymentować. Świetnie, S-Fine. Giggs z dystansu, bo dlaczego nie tak? Wreszcie Ryan Giggs! 2-0! Wiem, że długo czekaliście na ten moment, jednak Giggsy trafia w przepiękny sposób. Ua! Dlaczego ja zawsze pluję? Się wkurzyłem. Znaczy to jest taka radosna złość. Wreszcie. Wreszcie doczekaliście się. Ładny gol w odcinku. Niesamowite, zapiszcie sobie to w kalendarzu. Ale serio mówię, bo to się prędko nie powtórzy, znając mnie. Giggs jeszcze raz nieprawdopodobny celny strzał, bramkarz z problemami na corner. Zobaczmy, dośrodkowanie Giggsa, Sereno sfaulowany w polu karnym, jednak poczekajmy, bo jeszcze S-Fine próbuje pokonać Czecha. No ale nie, nie, nie. Troszeczkę się ożywiłem, mamy 2-0, 4 punkty za to spotkanie i co ja mogę powiedzieć, kapustka, hasta la vista. 29 spotkań i 8 asyst. Szczerze, jak na brązową nieświecącą się kartę jest to dobra statystyka. Nigdy nie trafił do siatki. No ale co mogę powiedzieć? Było miło. Czekam na twoją złotą kartę w przyszłości. No mówię, w przyszłości, za jakieś... Oj, coś mi wibruje, przepraszam. Naszym nowym środkowym pomocnikiem zostaje Janik. Nie, nie ten. Gerard. Słuchajcie, tak patrzę na jego statystyki i wiecie kogo widzę? Widzę Gullita. Jeszcze nie takiego w pełni rozwiniętego, ale no wiecie. Nie żeby to był jakiś spoiler czy coś. Wow. Przenosimy się na Estadio Santiago Bernabeu, jesteśmy już w stolicy Hiszpanii. No i przepraszam wszystkich fanów Realu Madryt, jednak czas na destrukcję. Karim Benzema przepięknie przyjął prostopadłą piłkę, zagranie do Isco, Isco, nieudany wolej. Spokojnie Chelsea łapie piłkę i lecimy z kontratakiem. Uda się czy nie uda? Coman. Zagranie głową do Deco, Deco na skrzydło do Esfajna, który ma mnóstwo miejsca, ale i tak się pogubi. Nie. Wykiwał Marcelo, udaje się. Podanie Deco. Zamarkowanie strzału z dystansu, piłka odbija się od obrońcy. Mamy pierwszy korner w tym spotkaniu. Świetny start, oczywiście mogło się to skończyć lepiej, na przykład golem, jednak teraz Giggsy próbuje zagrać przed pole karne, jest fine. No Jezu, bliżej niż... Tak, kupuję prawego skrzydłowego, zgadliście. Ajajajajaj, co za piękny gol, Vela na 1-0. Ach, no kurczę, sam mu tę piłkę wyłożyłem, no i mam za swoje, tak to jest, jak nie umiem grać tymi obrońcami, nie potrafię podawać i tak.
James Rodriguez. Knockout. Knockout, ta cieszynka mówi sama za siebie. O ile ja nie strzelam pięknych goli, tak jednak robią to moi rywale. Rajd Jamesa Rodrigueza. Przecież to jest zlekceważenie na maksa. Tak mnie upokorzył, że... Dobrze, Coman przy piłce, podanie do lepiej ustawionego Deco, słupek! Oczywiście, że czwórka była na spalonym, dlatego też uciekał od tej piłki jak przed ogniem. Słupek, słupek. Wow! Dobrze mieć obrońców, czyż nie? Carlos Vela, świetny obrót, strzał z dystansu. Uda się odpowiedzieć w tej połowie podań! Nie, S-Fine, nie, ja już nie wytrzymam z nim dłużej. Deco z dystansu, tak! 3-1. No i co mogę powiedzieć? Ci, którzy wierzyli w Liverpool w 2005, mogą teraz uwierzyć w ten zespół. Deco daje nadzieję drużynie. Mam jeszcze pół godziny, to jest kupa czasu. Skoro trafiłem teraz, trafię jeszcze spokojnie 3 razy. Piękne uderzenie z dystansu. No może i nie gram jakoś bajecznie, ale chociaż wchodzą fajne bramki. Kolejna akcja jest to podanie od Deco. S-Fine do Deco technicznie! Coman ustaw się lepiej, przyłożył sobie piłkę Casilla! Co on wyczynia? Deco to jest fajna, czy Niemiec to zmarnuje? No nie może tego zmarnować słupek po raz kolejny! Dudu para... Jezu. Mówiłem, że nie potrzebuję Carlosa, tak? Słuchajcie, plus jest taki, jako że Deco zdobył bramkę, nie tracę jednego punktu. Tak, dam radę. Wcześniej Real, teraz PSG. No oczywiście, tutaj Fekir, tam Carlos Vela. I pytanie brzmi, czy ten rodzynek okaże się ponownie katem mej drużyny? No oby nie. Już wiem, że będzie fajnie, 1-0. Szkoda tylko, że jak sami widzicie, płynność jest zniewalająca. Giggs, no nie, ja naprawdę zaczynam stosować podania prostopadłe ręczne, bo to już mnie irytuje. Deco 1-1. Dobra, cholera jasna, wkurzyłem się. Coman do jest fajna, bardzo dobra decyzja i zobaczmy, czy Niemiec wreszcie coś wykorzysta. No proszę, celnie uderzył. I zobaczmy, Deco przed polem karnym. Przyjęcie, strzał z woleja, dobra, chyba nieważne kto tam będzie stał i tak gola nie będzie, może jednak, Jezusie, co za sieroty. Verratti do najszybszych nie należy i jednak z pewnością wie, jak posłać piłkę w... Co do cholery jasnej, co to w ogóle za jakość gry?
Byłaby to najpiękniejsza bramka, jaką miałem okazję zobaczyć w FIFA 16, jednak, poprzeczka. Deco do Giggsa, Giggs od razu uderz, no rzut karny, nie ma innej możliwości. Czerwona kartka za takie zachowanie, dzięki Siergiej. Jak widzimy, nasz ulubiony rosyjski sędzia ma okazję dowodzić tym spotkaniem. Jest to czerwona kartka dla Thiago Silvy. Doskonała decyzja, no przecież kariera Giggsa mogła zostać w tym momencie zakończona. Pytanie brzmi, czy Ryan, a wiecie co, niech to będzie Deco. On jest na drodze do hat-tricka. Tylko proszę, proszę, Deco traf, o Boże, beznadziejny karny, no ale hej, gol to gol. Tylko no nie przepraszaj, no nie przepraszaj. Dobra, on przeprasza za słabe wykonanie, bo nie oszukujmy się, do dupy. Ale inaczej tym padem grać nie mogę, spokojnie, jutro przychodzi mi kurier i będzie nowy pad, koniec narzekania. No. Teraz nadszedł czas na kanonadę bramek. Gram z przewagą. Jeśli nie wygram, no to ja się poddaję, ja odchodzę stąd. Ach, Cavani szybszy niż nasz bramkarz i udało się nie trafić do siatki. O, jak mi przykro. Fekir, świetna centra, Cavani wygrywa pojedynek główkowy, co wielką niespodzianką nie było, jednak wznawiamy od bramki. Nie, przepraszam, rzut rożny. Okej, to mnie zaskoczyło. Dośrodkowanie i ponownie Cavani wygrywa. Lecimy do przodu. Zagranie do Comana. Jeden obrońca do pokonania, podanie w tempo do Deco. Czy skończy się to hat-trickiem? No i jest przewaga nad obrońcami, będzie trudno mi zejść do środka, jednak Deco w polu karnym, techniczne uderzenie 3-1! Hat-trick został spełniony, no co za finish! Na coś takiego czekałem, naprawdę ładna kontra, no i jest zwycięstwo. Ach, już myślałem, że mój przeciwnik opuszcza grę, mamy hat-tricka. No i widziałem komentarz, że no 2-3 mecze Deco dobrze pogra i później Damian będzie narzekał. Nawet jeśli, to delektujmy się tym pięknym momentem. Prosty techniczny strzał, jest bramka. Coman przejmuje piłkę, zwód i pomyłka! Kolejny rzut karny! Tym razem to Trapp popełnił błąd. Szkoda, że Kingsley nie trafił bramki, ale nie będę narzekał, że dostałem jedenastkę. Nie powinienem kusić losu, ale zobaczmy, Deco! Prosty strzał w sam środek, 4-1, kolejna bramka Portugalczyka jest na fali, wiecie co? Co powiecie na podwójnego hat-tricka? Deco, pole karne, sfaulowany po raz... Nie no, tylko corner. Deco! Zobaczmy, czy jeszcze uda się coś zrobić. Kingsley Coman otrzymuje piłkę, Giggs. Och, to jest Boufal. Środkowy, ulala, kolejna czerwona kartka. Czy sędzia odważy się wyjąć ten kartonik? Bardzo dobra decyzja! Przeciwnik kończy ten mecz w dziewiątkę. Coś się chyba popsuło.
Czy Deco to zrobi? Deco! 5-1! No i jedno z 5 wyzwań, że tak powiem, zostaje zaliczone. Co za koniec meczu! Niesamowite uderzenie! Z rzutu wolnego mamy kolejnego gola! Było blisko podwójnego hat-tricka, czyż nie? Jednak 5 bramek Deco. Niesamowite! No i sędzia zagwizdał po raz ostatni. Nie wiem jak teraz moje włosy wyglądają, jednak nie obchodzi mnie to. No ten rzut wolny, czysty Hadzi. Jednak nie, to był czysty Deco. Wiem, że ostatnie filmy, no jak nie było ładnych bramek, jednak wydaje mi się, że dzisiejszy odcinek wam to wszystko wynagradza. Nieprawdopodobne gole, niesamowity rezultat na koniec, no i Deco, bohaterem dzisiejszego epizodu. Nie patrzcie na ilość strzałów, nie. 6 punktów za hat-tricka, 2 punkty za bramki, 3 punkty za zwycięstwo, to w sumie daje nam 11. Sam w to nie wierzę. No to co? Kogo ulepszamy? Jest fine. Chyba brakuje mi punktu, czyż nie? Muszę to podliczyć przy edycji, jednak jeśli mam punkty na nowego... A właściwie wiecie co? Będę zbierał na nowego prawego skrzydłowego. Moim celem jest kupno Vargasa, więc co mogę powiedzieć? W kolejnym odcinku jeszcze jeden punkt i jesteśmy w raju. Dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia, pozdrawiam, cześć!